Mój syn odmówił zaproszenia mnie na wesele, ale chciał klucze do mojego domu na noc poślubną. Nazywam się Helena Kowalska i mam siedemdziesiąt trzy lata. Przez większość swojego życia myślałam, że rozumiem ludzi, że potrafię przewidzieć ich reakcje, ich wybory. Ale mój własny syn, Paweł, pokazał mi, jak bardzo się myliłam. Wszystko zaczęło się trzy miesiące temu, kiedy Paweł przyszedł do mnie z tą dziewczyną, Agnieszką. Nie była to pierwsza dziewczyna, którą mi przedstawiał, ale coś w jego oczach mówiło mi, że tym razem jest inaczej. Miał trzydzieści pięć lat i chociaż nigdy nie naciskałam go w sprawie małżeństwa, w głębi serca zawsze marzyłam o tym dniu. Mamo, mamy dla ciebie ważną wiadomość, powiedział tamtego popołudnia, siedząc w moim salonie, trzymając Agnieszkę za rękę. Jego twarz promieniała szczęściem, jakie rzadko u niego widziałam. Bierzemy ślub, wykrzyknęła Agnieszka, zanim Paweł zdążył otworzyć usta. Pamiętam, że moje serce zabiło szybciej. W końcu. Mój jedyny syn, mój skarb, znajdzie swoją drugą połówkę. Wstałam od razu, żeby ich przytulić. Jak się cieszę? Kiedy? Gdzie? Muszę zacząć planować. Słowa wylewały się ze mnie jak potok. Ale wtedy zauważyłam coś dziwnego. Paweł i Agnieszka wymienili spojrzenia. Nie były to spojrzenia radości, ale raczej zawstydzenia. Mamo, Paweł odchrząknął nerwowo. To będzie mała ceremonia. Bardzo mała. Oczywiście, kochanie. Nie każdy lubi duże wesela. Ile osób planujecie zaprosić? Kolejna cisza. Agnieszka bawiła się swoją torebką, a Paweł patrzył w podłogę. Właściwie. Zaczął powoli, to będzie tylko dla najbliższych. Ale ja jestem najbliższa. Zaśmiałam się, myśląc, że to jakiś żart. Mamo, ty, ty nie jesteś zaproszona. Te słowa zabrzmiały jak uderzenie pioruna. Przez moment myślałam, że się przesłyszałam. Słucham. Agnieszka ma bardzo specyficzne wyobrażenia o swoim ślubie. Chce tylko swoją rodzinę. Spojrzałam na tę dziewczynę, którą poznałam zaledwie kilka miesięcy wcześniej. Była młoda, może dwadzieścia osiem lat, z długimi blond włosami i zimnym uśmiechem. Od pierwszego spotkania czułam, że coś w niej mi nie gra, ale starałam się być otwarta. Dla Pawła. Ale Paweł jest moim jedynym synem, powiedziałam cicho, starając się zachować spokój. Marzyłam o tym dniu całe życie. Rozumiemy, że to trudne, odezwała się w końcu Agnieszka swoim słodkim, ale sztucznym głosem. Ale to nasz dzień i chcemy, żeby był perfekcyjny. Perfekcyjny. Bez jego matki. Paweł, zwróciłam się bezpośrednio do syna, czy to naprawdę twoja decyzja? Przez moment wydawało mi się, że w jego oczach błysnęło zawahanie. Ale potem pokiwał głową. Tak, mamo. To nasza decyzja.
Po ich wyjściu płakałam przez trzy godziny. Później dzwoniłam do mojej przyjaciółki Marii, która znała Pawła od dzieciństwa. To niemożliwe, Helenko. Ten chłopiec cię uwielbia. Coś tu się nie zgadza. Ale zgadzało się. Przez następne tygodnie Paweł prawie ze mną nie rozmawiał. Gdy dzwoniłam, jego odpowiedzi były krótkie, zdawkowe. Gdy pytałam o przygotowania do ślubu, zmieniał temat. Tydzień przed ślubem zadzwonił w końcu. Mamo, mam do ciebie prośbę. Tak. Mój głos był chłodny. Wciąż nie mogłam się pogodzić z tym, co robił. Czy moglibyśmy pożyczyć twój dom na noc poślubną? Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Słucham. No wiesz, twój dom jest taki piękny, romantyczny. Agnieszka zawsze go podziwiała. A nasze mieszkanie jest takie małe. Mój dom. Dom, który budował mój mąż Stefan własnymi rękoma. Dom, w którym wychował się Paweł. Dom pełen wspomnień, miłości, rodzinnych tradycji. Dom, do którego Paweł już nie chce mnie zapraszać na jego najważniejszy dzień, ale chce klucze na swoją noc poślubną. Paweł, czy ty słyszysz, co mówisz? Mamo, wiem, że to brzmi dziwnie, ale... Dziwnie? Mój głos się podniósł. Ty odmawiasz zaproszenia mnie na własne wesele, ale chcesz, żebym oddała ci klucze do mojego domu. To tylko jedna noc. To nie o noc chodzi, Paweł. To o to, kim się stałeś. Rozłączyłam się. Tej nocy nie mogłam spać. Chodziłam po domu, patrząc na zdjęcia Pawła z dzieciństwa. Oto on na huśtawce w ogrodzie, którą Stefan dla niego zrobił. Oto jego pierwszy dzień w szkole, jak był dumny w swojej małej teczce. Oto nasza pierwsza wigilia po śmierci Stefana, kiedy Paweł miał szesnaście lat i starał się być mężczyzną domu. Gdzie się podział ten chłopiec? Rano zadzwoniłam do Marii. Może powinieneś mu pożyczyć te klucze, powiedziała. Może wtedy zobaczy, jaką popełnia błąd. Nie rozumiesz. To nie o klucze chodzi. To o szacunek. O to, że staje się kimś, kogo nie rozpoznaje. A może właśnie dlatego powinieneś, żeby mu pokazać, kim jesteś ty. Przez następne dwa dni myślałam o słowach Marii. W piątek, na dzień przed ślubem, podjęłam decyzję. Przygotowałam dom jak nigdy wcześniej. Umyłam każde okno, wypolerować każdy mebel. Kupiłam świeże kwiaty, białe róże, ulubione kwiaty Stefana. Przygotowałam śniadanie na następny dzień. Płatki owsiane z malinami, które Paweł uwielbiał jako dziecko. Zostawiłam butelkę szampana w lodówce z karteczką. Dla młodej pary. Z miłością, mama. Wieczorem spakowałam małą walizkę i pojechałam do Marii. Jesteś pewna? Zapytała. Nie, odpowiedziałam szczerze. Ale czasami miłość oznacza robienie rzeczy, na które nie jesteśmy gotowi.
Dałam Pawłowi klucze w sobotę rano. Przyszedł po nie sam, bez Agnieszki. Dziękuję, mamo, powiedział cicho. Paweł, zatrzymałam go, kiedy już miał wychodzić. Chcę, żebyś wiedział, że bez względu na to, co się dzieje, kocham cię. I że jeśli kiedykolwiek będziesz mnie potrzebować, będę tutaj. Przez moment wydawało mi się, że ma łzy w oczach. Ale tylko pokiwał głową i wyszedł. U Marii spędziłam najgorszy wieczór w moim życiu. Wyobrażałam sobie swojego syna, jak bierze ślub bez mnie. Wyobrażałam sobie, jak ta dziewczyna stoi w białej sukni tam, gdzie powinnam stać ja. Wyobrażałam sobie, jak tańczą pierwszy taniec, a ja siedzę w cudzym domu, pijąc herbatę i udając, że wszystko w porządku. W niedzielę rano wróciłam do domu o dziesiątej. Dom był czysty, jakby nikt w nim nie nocował. Tylko butelka szampana zniknęła, a obok mojej karteczki leżała druga. Mamo, dziękuję za wszystko. Musimy porozmawiać. Paweł. Nie miałam czasu zastanawiać się nad tą wiadomością, bo już o jedenastej zadzwonił dzwonek. To był Paweł. Sam. Możemy porozmawiać? Zapytał. Wyglądał okropnie. Zmęczony, smutny, jakby nie spał całą noc. Oczywiście. Jak było wesele? Usiadł na kanapie i zakrył twarz rękoma. Mamo, zrobiłem najgorszą rzecz w swoim życiu. Czekałam. Agnieszka, ona nie chciała cię na ślubie, bo... Przerwał i spojrzał na mnie. Bo powiedziała, że jesteś za stara, że zepsułabyś jej zdjęcia. Że jej rodzina pytałaby, dlaczego zapraszamy takie stare kobiety. Poczułam, jakby ktoś uderzył mnie w żołądek. A ja... Jego głos się załamał. A ja się zgodziłem. Bo byłem tchórzem. Bo bałem się, że mnie zostawi. Płakał teraz otwarcie, mój dorosły syn płakał jak małe dziecko. I wczoraj, kiedy tu przyjechaliśmy, dom był tak piękny, tak przygotowany z miłością. Zobaczyłem twoją karteczkę, śniadanie, które przygotowałaś. Agnieszka się śmiała. Powiedziała, że to żałosne, że nadal mnie traktujesz jak dziecko. O nie, wyszeptałam. Ale wiesz co? Ja chcę być traktowany jak twoje dziecko. Bo jestem. I zawsze będę. I ta kobieta nigdy tego nie zrozumie. Paweł. Rozstałem się z nią dziś rano. Ślub był wczoraj, rozwód będzie jutro. Wiem, że to brzmi szaleńczo, ale... Mamo, bez ciebie moje życie nie ma sensu. Bez ciebie żaden dzień nie jest kompletny.
Przytulałam go, tego wysokiego, silnego mężczyznę, i czułam, jak drży w moich ramionach. Przepraszam, mamo. Przepraszam za wszystko. Już dobrze, skarbie. Już dobrze. Ale nie było dobrze. Przez następne tygodnie Paweł walczył z Cją, z poczuciem winy, z żalem za zmarnowanym czasem. Agnieszka zrobiła mu scenę, groziła sądem, ale w końcu zgodziła się na cywilizowany rozwód. Ona nigdy mnie nie kochała, powiedział mi pewnego wieczoru. Kochała tylko to, co mogłem jej dać. Dom, stabilność, status. Ale nie mnie, kropka. Zawalczył się o tym, że nie zauważył tego wcześniej. Czasami miłość nas oślepia, powiedziałam mu. Ale ważne jest to, że w końcu zobaczyłeś prawdę. Minęło pół roku. Paweł wrócił do siebie, znalazł nową pracę, nowe hobby. I pewnego dnia przyszedł do mnie z nową dziewczyną. Marta była całkowitym przeciwieństwem Agnieszki. Ciepła, naturalna, z zaćmanym uśmiechem i prawdziwą dobrocią w oczach. A co najważniejsze, pierwszego dnia, kiedy ją poznałam, powiedziała: Pani Heleno, Paweł opowiedział mi wszystko o pani. O tym, jak pani go wychowała, jak bardzo pani kocha. I chcę, żeby pani wiedziała, że jeśli kiedykolwiek będziemy planować ślub, pani będzie pierwszą osobą, którą zaprosimy. Paweł uśmiechnął się i spojrzał na mnie. A właściwie, mamo, mam jeszcze jedną prośbę. Serce mi się ścisnęło. Czyżby znowu? Czy mogłabyś być moją druhną na ślubie? Parsknęłam śmiechem przez łzy. Paweł, matki nie są druhnas. Ale matki, które są jednocześnie najlepszymi przyjaciółmi, mogą być, powiedziała Marta. Jeśli pani się zgodzi, oczywiście. Teraz płaczyłam już otwarcie. To byłby dla mnie największy zaszczyt. I tak stało się, że rok później, w wieku siedemdziesięciu czterech lat, zostałam druhną na ślubie swojego syna. Nosiłam piękną niebieską suknię, którą wybrała dla mnie Marta. Trzymałam bukiet białych róż i stałam tuż obok ołtarza, gdy Paweł i Marta wymieniali przysięgi. Gdy młoda para się całowała, Paweł spojrzał na mnie i uśmiechnął się. W tym uśmiechu była przeprosina, miłość, wdzięczność i obietnica. Po ceremonii, gdy gratulowali mi goście, bo tak, byłam drugą najważniejszą osobą tego dnia, podszedł do mnie starszy mężczyzna. Pani to matka pana młodego? Zapytał. Tak. Moja żona zmarła pięć lat temu. Mój syn się żeni za miesiąc. I wie pani co? Jego narzeczona powiedziała mu, że jestem za stary na ich wesele.
Spojrzałam na niego ze współczuciem. I co pan zrobi? Nie wiem. Syn mówi, że to jej dzień i muszę to uszanować. Pomyślałam o długiej drodze, którą przeszliśmy z Pawłem, o bólu, łzach, ale też o tym pięknym dniu. Proszę mi zaufać, powiedziałam. Prawdziwa miłość nie pyta o wiek, status czy wygląd. Prawdziwa miłość chce mieć przy sobie wszystkich, którzy są ważni. Jeśli pana syn się nie spostrzeże, to znaczy, że jeszcze nie znalazł prawdziwej miłości. A jeśli nigdy się nie spostrzeże? To znaczy, że pan wychował go nie tak, jak myślał. Ale dopóki żyje, jest nadzieja. Skinął głową i odszedł. Nigdy się nie dowiedziałam, jak potoczyły się jego losy. Ale wiem, jak potoczyły się moje. Teraz, trzy lata po ślubie, Paweł przychodzi do mnie co najmniej dwa razy w tygodniu. Czasem z Martą, czasem sam. Rozmawiamy o wszystkim, o pracy, o planach, o wspomnieniach. Niedawno Marta powiedziała mi, że spodziewają się dziecka. Będę babcią. Mamo, powiedział wtedy Paweł, chcę, żeby nasze dziecko wiedziało, że ma najlepszą babcię na świecie. Taką, która nigdy nie przestanie kochać, nawet gdy popełnimy błędy. Dzieci zawsze popełniają błędy, odpowiedziałam. Na tym polega rodzicielstwo. Na kochaniu mimo błędów. Jak ty mnie kochałaś, gdy byłem z Agnieszką? Nie kochałam cię mimo tego. Kochałam cię przez cały czas, czekając, aż wrócisz do siebie. Kropka. Czasami, gdy siedzę wieczorem w swoim salonie, myślę o tamtym dniu, gdy Paweł po raz pierwszy chciał klucze do mojego domu. O tym, jak bardzo byłam zraniona, zła, rozczarowana. Ale teraz rozumiem, że to była lekcja dla nas obojga. Paweł musiał nauczyć się, że nie można budować szczęścia na krzywdzie tych, których kochamy. Że nie można odrzucać przeszłości, żeby zasłużyć na przyszłość. Że niektóre rzeczy są zbyt cenne, żeby je poświęcać. A ja musiałam się nauczyć, że czasami miłość oznacza puszczenie wolno, nawet gdy to boli. Że czasami musimy pozwolić naszym dzieciom popełnić błąd, żeby mogły się z niego nauczyć. Gdyby nie tamta straszna sytuacja, może nigdy nie doszlibyśmy do tego miejsca, w którym jesteśmy teraz. Miejsca pełnego zrozumienia, szacunku i bezwarunkowej miłości. Dziś rano Paweł dzwonił, żeby powiedzieć, że on i Marta wybierają imiona dla dziecka. Jeśli to będzie dziewczynka, chcemy nazwać ją Helena. Na cześć najlepszej kobiety, jaką znamy. Płakałam. W wieku siedemdziesięciu sześciu lat nadal płaczę jak dziecko, gdy syn sprawia mi radość. A jeśli chłopiec? Zapytałam. Stefan. Na cześć dziadka, którego nigdy nie poznał, ale którego duch nadal żyje w tym domu.
Teraz płaczę znowu, pisząc te słowa. Bo rozumiem, że życie to nie jest prosta historia z happy endem. To są wzloty i upadki, błędy i wybaczenie, ból i radość. Ale jeśli mamy szczęście, jak ja miałam szczęście, dostajemy drugą szansę. Szansę na naprawienie tego, co się zepsuło. Szansę na zbudowanie czegoś jeszcze piękniejszego na gruzach tego, co się rozpadło. Mój syn kiedyś odmówił zaproszenia mnie na swoje wesele, ale chciał klucze do mojego domu. Dziś ten sam syn przychodzi do mnie z własnymi kluczami, które sam sobie zrobił, bo mówi, że to też jego dom. Dom, w którym zawsze będzie miał miejsce. Dom, który kiedyś przekaże swojemu dziecku razem z historią o babci, która nigdy nie przestała kochać. I myślę, że to jest najpiękniejszy koniec tej historii.